Siema widzowie, witam serdecznie. Ja chciałem tylko przypomnieć, że tutaj dodałem nowe skinki do giveawaya, więc jeśli używacie kodu NATURAL i czujecie się z tym zajebiście, bo uważam, że skiny są zajebiste i są quite cheap, możecie tutaj zgarnąć jednego z tych skinów, więc polecam serdecznie używać kodu NATURAL, wbijać na stronkę, dodatkowo 10% bonusu przy doładowaniu dostaniecie i 2,10 zł na farta. A ja przechodzę na odcinek i życzę szczęścia. Znajdujemy się na właściwej stronie, jest to CSGO Skins z właściwymi ludźmi, jest Ciastko, Graczol, MIszczu, witamy serdecznie.
Elo, elo.
Elo.
Pamiętajcie o giveawayach, łapkę w górę zostawcie, no i musi wejść oczywiście właściwa bitwa underdogowa, żeby właściwie tutaj kolegów złapać w siateczkę, tak? Zostawcie oczywiście łapkę w górę jeszcze raz, suba dajcie widzowie, wpadnijcie do chłopaków. Będzie taka troszkę dłuższa bitwa może, ale taka przyjemna panowie, przyjemna bitwa to będzie.
No dawaj tego sympatyczniaka.
Przyjemniaczek od Murzynka.
Nowe skrzynki wlatują tutaj w bitewkę. Już wam wysyłam panowie, zapraszam serdecznie. Zapraszam serdecznie.
Ulala!
Niech się kula. I lecicie, lecicie, lecicie z tematem.
Ajajaj, sekunda, sekunda.
A, bo Dygasik musi nalepki sprzedać za 20 groszy.
Nie, starego sprzedać na komendzie, a co?
Pozdro. Starego, nie, Dygas, nie wierzę, że zrobiłeś to swojemu staremu staremu.
Ach.
Dlaczego, Dygas? Dlaczego?
Podeślę cię do mojego starego, żeby cię wydymał.
Dlaczego? Nie, ja nie chcę, stary, ja nie chcę.
<laughs> A, ty nie chcesz, ty nie chcesz.
Słyszeli taki dymacz chłopców, to?
Ja nie chcę.
Aha.
Skrzynka za 250 zł, dobra, Rysiu nadziany, jest ok.
O, dzięki.
Jeszcze Michałka by się przydało tutaj chapnąć, że tak powiem, tak? No ale jak nie dropia, a...
Dymacz pytona, wiesz, co najwyżej.
<laughs> Nie, no boa dusiciela, stary, boa dusiciela.
Chapaj, chapaj dzidę, Murzyn, chapaj, chapaj dzidę.
O tak, tak jest.
Michałka dymną.
Mamy Michałka, mamy Michałka, Dygasik. Dorzuć się do puli tutaj. <laughs> O, idealnie, Dygas.
Ty kurwa jebana.
Idealnie. Ale...
Dorzuć się, dorzuć się. Dorzuć slauterka do puli, dorzuć slauterka.
<laughs> Zaraz, stary, wratują te lepsze teraz skiny, więc wszystko jest możliwe.
A dorzucisz slauterka?
Ale z tego, co mi, stary, chodziło po uszach, stary, to wiem, że Michał lubi karambita dropnąć.
6 razy powiedział stary, kurwa, w jednym zdaniu. To kurwa niesamowite, nie?
<laughs> Lubi, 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 dobrze.
No to jest przesadą akurat. I teraz slauterek, slauterek, slauterciu.
Slauterek dla Rysia. O, po metce tutaj dla dwóch panów. Pięknie, jest dobrze, jest zajebiście, jest zajebiście.
Pierdol się.
Kurde, ale weszło. Ale weszło za siódemaka, czy dziś, kurwa, jest pięknie, nie?
Kurde, felek.
Jest, kurwa, pięknie. Musi wejść kolejny underdożek. Co by tutaj dać, widzowie? Co by tu wsadzić? Kilowatt case. Kilowatt case damy. Damy jeszcze to. Kurde, no.
No i może jedną taką, albo dwie takie. Dobra, robię taką inną bitwę tym razem. Inną bitwę zapraszam tutaj panowie do
Kurwa, coś
Pokaż,
Underdoczka.
ścieka tutaj.
pokaż tego.
Kilowatt Case i Empress.
Tylko jaka to będzie bitwa?
To będzie chujowizna.
Trójka wolna.
Coś da, ale tak kurwa nie za dużo, nie?
No może to być ściekus, ale mam nadzieję, że nadrobicie. Mam nadzieję, że nadrobicie, bo to jest pod was, pod waszą wygraną.
To na chuj robić jak można być, to już. Ja robicie, mówi natural.
<laughs> Na pewno jakiś fejdzik spadnie, nie?
Robicie.
To jest akurat pewne, nie? M4A1S może fade. Na razie te kilowaty to jest kurwa tako, nie?
Na razie jest kozak, nie?
To jest chyba ciaska skrzynka, kurwa, bo on ją często daje.
Taka chujowa.
Bo gówno leci.
<laughs>
<laughs> On często ciska tą skrzynkę pomiędzy wódka a Zankowską, więc też chciałem, no ale gówno zrobiłem, no nie ma co gadać, no. Kurwa i dropnął ten fade, kurwa, czemu tutaj? Czemu tu? Czemu na tą piękną jedyneczkę? Michałek, o kurde, akcja, Glock, 470? Nieźle, nieźle, ale spadło, kurwa. No i teraz skrzynki za 2600.
Ale dała. O! Kurwa jebana
O
Oho, ho, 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 kurwa
Andrzejska!
kurwa, przepięknie.
blaszka! Dropnij, kurwa, Patryk.
Nie no.
Mówiłem, że coś wypadnie, ale nie będzie wielkiej rewelacji.
Gangreno, kurwa.
No, tak nawet było.
47, no jest w porządku, nie? Dwa hole. Not bad, not bad. Dawaj ciasko, kurwa. Zrób tam. Darmowa skrzynka, widzowie, do otworzenia jest. My sobie ją otworzymy. Oby, kurwa, coś dało. Niech da tego akacza w końcu, no niestety. Aloha.
Robię underdogersa.
SG553. Ty nie możesz robić underdoga, stary.
Mogę, mogę.
No to usuń tę bitwę, bo jak pan ci pan ci nie kazał, to...
Wyzywałeś underdoga tyle czasu i sam się tu wcisnąłeś, stary.
Czarny pan z lasu.
Ale rozumiem, no underdog, męska bitwa. Dwójka wolna, panie Daigas.
Kurwa mać.
Tiger Miguel, tak jak Tiger, kurwa.
Ojej.
Co się dzieje, Daigas?
Piutek nie stoi znowu.
<laughs> A Michał jak wie, memlał ostatnio.
A, nie mogłem gdzieś się postawić, kurwa, na nogi. 3 godziny próbowałem, kurwa.
Kurwa, za ile?
No to widzisz, bo ja jestem hetero.
<clears throat> Michał ciągnął kaszlaka?
<laughs> No.
Kurwa mać.
<laughs>
Kaszlaka.
Kaszlak był ciągnięty, chuj.
Kaszlaka i chuj, bo niesamowite.
O, <laughs> dobra.
O tak.
Dobra, ciastko zrobił, jak ciastko zrobił bitwę, no to by dało, by dało.
To jaka będzie, Patryk, dojebana czy nie?
O!
Nie, czuję, że nie będzie, wiesz?
Nie, będzie dojebana, to tak mówi publika.
Pod publiczkę. Dobrze, Patryk, jest dobrze.
Nie będzie dojebana, będzie obcinięta.
Jest dobrze, Patrycjus, jest dobrze. Niech jeszcze tutaj spadnie jakiś karambicik.
O kurwa, dla mnie to... Nie, dobra, dla mnie okej.
O, jeszcze dla Murzynka tutaj dajcie.
Dla mnie okej, dla mnie okej.
Dla Murzynka dajcie teraz Tiger Tuta.
I karambicik dla Dygasińskiego i jesteśmy w domu i będzie C.
W ostatnie go zdymajcie, proszę, proszę.
Ciasteczko, dobra bitwa, dobra bitwa, tyle ci powiem, wiesz?
Kurwa.
No jest okej, w miarę, jest taka
Sorry, chuja.
Taka przyjemna, przyjemna
o.
To chujowa, no.
dla oczka, wiesz? Kurde.
11 koła 3 dychy, stary.
No ale wiesz, no stary, no Patryk to jak zakręci.
Ale nie mów do mnie stary.
Sorry, o kurde, dobra, już wiem, już wiem, dobra, już wiem, co teraz damy, widzowie, nie?
Stary.
Zapomniałem o tym, zapomniałem o tym. Oby to wyszło, nie? To będzie trochę dłuższa bitwa, taka za 8,5 kanta, panowie, ale... Bo Dygas tutaj odkrył skrzynkę AVP,
AWP.
więc zapraszam do dropienia fejdzików.
Ja. Moją MVP? Moją MVP Most Valuable Player?
No tak, MVP, MVP Poznań. <clears throat> Dobra. I niech dropią fejdy, potem niech dropią serpenty.
I niech Murzyny zamkną mordę.
Ćmyk, ćmyk. <laughs> Ćmyk dla ciasteczko i dla Dygasińskiego. Tylko że dla Dygaska gorszy.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ale kurwa daje. Ale fejda brakuje, fejda brakuje.
Dają to ci giry, wiesz?
Nie, one pachną Johnson's Baby, wiesz?
To na pewno.
<laughs>
To na pewno.
O, wiadomo, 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 no.
Johnson's Baby.
Johnson's Baby, no.
<laughs> Dobra, dobra.
Murzyna, ty lizałeś stopy Przemkowi?
Nie, mielonie tylko, stary.
Czemu? A Mielonie tylko.
Tylko mielonie.
<laughs>
Kurwa, nie chcę ten fejdzik spaść tutaj, no. Ale i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Jeszcze po serpencie, dreadline'ik dla Dygasińskiego tutaj.
Nie jest dobrze.
No daj tego fejda, kurwa, komuś. Wciśnij go na koniec, no niestety. Za dużo fejdów było w odcinku u kogoś.
O, jeszcze dobrze, niech dyma, niech dyma.
Kurwa mać, i zdymało, stary. Ale nie, ale jeszcze jest okej.
O tak, o tak.
Dygas ma skrzynki.
Michelle! O kurwa, Dygas zawsze ma skrzynkę naprzód, kurwa, jak to jest?
O.
I jeszcze ciasteczko.
Mogłem nie dawać tych akaczy, kurwa.
Bo Dygas jest na sali, on się z internetu nie pierdoli, wiesz?
I chuj, kurwa, ale wydymało tutaj Brukselkę, nie?
No, ty nasza brukselko wydymana zostałaś.
Kurwa. O kurde.
Patryk, Patryk, chuja w dupę.
Ej, kurde, dobra bitwa tej, dobra bitwa. 30, no
Taka normalna.
Ale ja pod naturala, natural pode mnie.
taka, o. Dawaj, Patrycjusz. Patrice Evra, Patrice Evra, kurwa, dawaj, dropnij coś.
Patryciuś i chuj.
Rzuć, rzuć, kurde, Hamanta, a ja sobie otworzę skrzynkę Michaliny, Michałka. Niestety, Tek 9, widzowie, no co to ma być, kurwa, co to ma być? Była szansa na flipa, wypadł, kurwa, Tek.
Dobra, robię normalusa teraz.
Co to kurwa ma być?
No, to jest naprawdę, kurde, unlucky game, nie?
Jak ci montażysta wstawi to, co to kurwa ma być, jak tych rajdowców mają?
Dobra. <laughs> Montażysta będzie montował tutaj poważny film, Ciastko dał swoje <laughs> rip the case, rip the case.
Ta, natural. Natural ma montażystę, no.
<clears throat> Zobaczymy, Patryk, no zobaczymy. To będzie pewnie gówno, ale...
Nie, nie, ciastko nie robi gówien.
Ciastko? On nie sra w ogóle? Patryk nie sra i chuj.
Tak.
Dupa zablokowana, niesamowite tej.
<laughs>
Chłop tylko sika.
No ta, no ta.
<laughs> Chłop tylko sika i chuj. <laughs>
Ale za to jak dobrze to robi, stary.
Dobrze sika. Ja pierdolę, Patryk, dobrze
<laughs>
Na siedząco, kurwa, nie rozlewa nic.
sika i chuj. No zachleba ten pysk, kurwa, to szcza.
No ta.
Ciaska, opuszczasz klapę po sikaniu? Oj
Patryk.
Kurwa, zadajesz pytania głupie, kurwa.
chuj, temat widmo.
Nie, sikam obok kibla, wiesz? Tak, kurwa, żeby było później czy...
<laughs>
Czy zamyka klapę po sikaniu, nie sika obok kibla, kurwa.
Ja pierdolę.
I o chuj ci chodzi, Patryk.
Zadajesz pytania jak jełop, to ci odpowiadam jak jełop, no.
Ale zamykasz klapę po szczaniu, czy nie?
Dobra, alkoholu
No ja
Zrozumiałeś pytanie, czy nie
to.
zamykam.
zrozumiałeś? Że jak zrobisz siku, oddasz mocz, wstajesz z toalety, bądź odchodzisz od niej, to czy przymykasz klapę, czy zostawiasz otwartą?
Ja zamykam. Jak nie zapomnę, to zamykam, stary.
A, no to a teraz zrozumiałeś, widzisz? Trzeba ci tłumaczyć.
O, i Rygasiński się tu wcisnął na hola i chuj.
Dygasiński zruchał, no.
A,
Ale bitwa
I ja muszę pracować, kurwa.
dziękuję.
taka o, taka o.
Dziękuję.
Dawaj, Dygas, zaskocz nas
TKO, adote, inosenion.
jakąś bitewką, kurwa.
To jest to?
A ja jak sikam, to zamykam, kurwa.
Ja.
Ja jak sikam, to zamykam.
Ja robię, kurwa, konkreciaka za dychę.
Dobra, rób, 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 jesteśmy na to gotowi, stary, jesteśmy na to gotowi.
Ale ty pierwszy jadasz na kija.
I ja to wygrywam i potem robię bitwę pod...
Nie, ty siadasz, ty siadasz.
O kurwa mać, pod rycerzy, stary, pod rycerzy to zrobię.
Ty jesteś rycerzem Mortalionu, kurwa, dawaj tu.
No jak nie wygram, to ostatnia moja chyba dziś, wiesz?
Dwójeczka, Patryk,
Coś mi w ogóle nie oddało, kurwa, jestem smutny jakiś.
Jestem.
Patryczek, dwójeczka. Ja to wygrywam. Pozdro. Nadrobcie tych rycerzy, kurwa, żeby było... Żebym kontrakt mógł zrobić, kurwa. <laughs> Ja też, ja też.
Ja robiłem kiedyś, gówno mi poleciało.
Kontrakt na AVP Dragon Lore, no.
Kurwa, ze 3 razy to robiłem i 3 razy mnie zruchało kurestwo.
Chamstwo, nie? Chamstwo, stary.
Tak, to chamstwo w państwie przede wszystkim.
A ja się nie dziwię, kurwa. O.
To się kurwa nie dziwisz, fajfusie jebany.
Ja się nie dziwię, stary, że chamstwo jest w państwie, wiesz?
O, to dropnij rycerza.
No jak taki dygas mieszka, też się nie dziwię w sumie.
Zima... <laughs> No kurwa, dropnijcie tego, no co kurwa, Dygas, to miała być poważna bitwa, jest kurwa niepoważna, stary, wiesz? Jest kurwa nie...
Dobra, rycerz kurwa, knight kurwa, na pysk do murzyna kurwa, już.
Nie, rycerz dla Michała, rycerz dla Michała, rycerz dla Michała. O, dobra.
Pies cię jebał murzyn.
No. <laughs> Dobra, dzięki za bitwę, ja teraz robię...
Dobra, ja nie biorę udziału.
<laughs> Bierzesz, Michał, musisz, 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 bo...
To rób za 4, to zrób za 5000.
Ja robię teraz poważną bitwę pod bloka Fejda, wiesz?
No to nie biorę udziału.
Ale to nie będzie taka mocna, kurwa, to będzie...
Ale w piździe to mam 4900, jebany debilu, czego nie rozumiesz?
<laughs> Ale to będzie, ale stary, to będzie idealnie, stary.
No to mówię, kurwa, zrób za 5, a ty nie!
<laughs>
Kurwa, ty debil jesteś jakiś kolejny, kurwa.
Nie, bo mi się coś odkleiło, stary, wiesz?
No ja to ale kurwa regularnie mówię, że jesteście odklejeni w chuj.
<laughs> Za ile mogę <laughs> zrobić?
4995,31 zł. Kurwa jego mać.
Dobra, dobra, to jest bitwa poważna, to jest bitwa <laughs> pod Glocka Fejda, zapraszam.
Pod Grunwaldem chyba, kurwa. Pod Glockefadę, kurwa. Bitwa, kurwa, w którym roku?
Dobra, obyś to wygrał, Michał, nie? Obyś to wygrał.
Oby ci się Przemek, kurwa, cię najebał wieczorem, wiesz?
Bitwa o zamek księżniczki.
<laughs> Przemek to mnie może nadzieć na kolca, co?
Przemek to nie żachał znęcać na naturalem i chuj.
O, tutaj Dygasiński coś tam chapnął.
Gra pod Glocka Fejda, no.
Gra pod Glocka Fejda, stary. <laughs> O, to jest poważna bitwa, nie?
O, stanął mi fiut, kurwa, aż.
<laughs>
Ja pierdolę. Ale mi stanął fiut, jak widzę tę bitwę, nie?
Nigdy chyba tej skrzynki, kurwa, nie dawaliśmy.
No.
No taka przyjemna skrzynka, nie? Przyjemna. Fajnie, jakby ktoś, kurwa, dropnął tego gloczka, no.
Fajnie, jakbyś, kurwa, wrócił do Tanzanii, wiesz?
To nie jest, ale to ciężko, ciężko. No rzuć, kurwa, tego fejdus. Ja
No nic ci nie
Rzuci, patrz.
pierdolę,
rzuci,
No i dobrze rzuciło,
kurwa,
kurwa.
bardzo dobrze, kurwa.
kurwa!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O.
Pleb zjebany.
Niesamowite, nie?
Tak jak powinno być.
Niesamowite.
Jeszcze ciasteczko niech dropnie i będzie git.
Dobra, ja już co mogę popatrzeć, nie?
O to sobie popatrz, kurwa, pedałku.
Popatrzeć
Zawsze patrzysz, kurwa, my pukamy, no.
<laughs> na grygi, kurwa.
O, dobrze, ciastko, dobrze.
No.
Dobra, kurwa, nie pierdolę.
Świetnie.
Glocka Fejda chciał zobaczyć.
Orionik, Orionik. No ale zobaczyłem, udało się. Fajnie, że jeden wypadł, by jeszcze jeden wypadł, kurwa, no niestety nie.
Na jedynkę już niech będzie, nie?
Moonrise dla Michała za dwójeczkę.
Na jedynkę może jeszcze jeden wypaść?
Tu, nie.
<laughs> Czemu?
Teraz jeszcze jeden fade.
Nie, na trójeczkę, na trójeczkę.
No niestety. Dobra, Dygasik, proszę zrobić przedlaściaka. Proszę zrobić przedlaściaka na trzech, bo Michałek już jest empty.
Ale szybki będzie.
Oj, odpadł.
I potem się zrobi laściak. Tak, daj szybkiego przedlaściaczka, stary, tak żeby...
Ale mogę mocnego?
A może być mocny, może być mocny, stary. No by był dobry, wiesz, oby oddał.
No to kurwa patrz. No to patrz się i kurwa ładuj.
Oby oddał, o kurwa, ale kurwa tu wjechało, nie?
<laughs> Dawaj platfus!
Dawaj, Patryk. <laughs>
Szybki, czekaj, szybki selling muszę zrobić.
Pablito, kurwa.
Szybki selling, ja pakoni.
Ale platfus, dawaj!
<laughs> Zwykły mało alkohol. Dobra, Serpent Dargasa za 20. Zapraszamy tutaj. O, oho.
Uuu, grafitę.
Oho. Jak nie będzie Serpenta, to będzie piżmak, nie?
Nie, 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 cicho, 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 cicho.
No właśnie jest piżmak, już.
Dobra.
Cicho, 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 cicho.
Hold dla ciastka, hold dla ciastka, kurwa. O kurwa, ale żeś tu wrzucił w tej.
O, prawie home, prawie home.
Sapphire, Sapphire. I chuj,
Safari, safari.
Może to wygrał.
i chuj. O dobra, no jest, jest, fajnie, fajnie,
Pierdolony gej.
O.
fajnie, fajnie. Dobra, robię laściaka, robię laściaka. Szybko, albo nie, takiego kurwa zrobimy. Tak, żeby było dobrze zrobimy, no.
O, tak żeby było dobrze. Tak dawno nie było.
5 tych.
Może nie to, może nie to. Może to zrobimy, o. Dobra, za 16 robię.
To idę siku i zapalić, co? Bo że nie, żegnam się widzowie.
Zapraszam.
Ogołocili mnie.
Trzymaj się, Michał, trzymaj się, Michał. Zapraszam panowie tutaj do bitewki ostatniej.
Jestem, jestem, już wchodzę, cię
Ciasteczko.
Wchodzę, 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 wchodzę.
dymam.
Ciasteczko. I ja to zgarniam, bo gramy teraz po Black Perla, że tak powiem. Pod Black Perla, ale fajnie, jakby jakiś karambicik też wypadnie. Wiesz, o co chodzi? Kurwa mać, no na razie nie chcę dać.
Ale się dzieje, co? Ale się dzieje.
Nie, nie chcę suka dać, nie? Och kurde, no to Marble Fade nas nie cieszy, widzowie, niestety. USP też nas za bardzo nie cieszy.
Oj, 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 nic tu nie daje, nic za nic.
Kurde, tak ładny.
O, jest popeliniak, popeliniak.
Dobra, pod Black Perla, pod Black Perla, nie? Proszę, kurwa, rzuć coś.
O, kukolcik.
No, ale kurwa kasztan jest, nie?
O, Black Pearl, ty kurwo.
A, Black Perlik!
Blackberry pod Dygasko.
Jest, Black... Dygas ma jedną skrzynkę do przodu i to jest ten problem, nie? Ale chyba to wygramy, widzowie, chyba to wygramy.
Jebać.
I jest pięknie. Dobrze, no nie było to, czego oczekiwałem, ale jest pięknie.
Dobrze, dobrze, chuj ci podbyt, kurwa, niedobrze.
No jesteśmy 40 kantów na plus, widzowie, więc bardzo, bardzo fajnie. Pamiętajcie o giveawayach, zapraszam do chłopaków. Używajcie kodu Natural, zostawcie łapkę w górę i wbijajcie do chłopaków jeszcze raz. Panowie, dzięki, że byliście. Narty, trzymajcie się. Yo, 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 elo, elo.
Hello.
Narty.